Hello, hello widzowie kanału Kanapowy Komandos. Dzisiaj kolejny film z cyklu kuchenkowo-paliwowo-zabawowego i tak dalej. I muszę wam powiedzieć, że z każdą odpaloną kuchenką wzrasta moje osobiście doświadczenie, nie wiem czy wasze.
Też.
Coraz mniej się boję tego, że zginę, a coraz więcej się boję tylko, że zostanę śmiertelnie poparzony. Ale no...
Przeżyliśmy ruską, to przeżyjemy już wszystko.
<laughs> Ale nie wiem, czy jak będzie z chińską, nie? Dzisiaj będziemy zajmowali się czymś, na co wszyscy czekają, aczkolwiek nikt o to nie prosił, czyli chińską kuchenkę wielopaliwową, z tym, że na paliwa ciekłe. Nie będzie okazji przetestować ropy i innej tego typu rzeczy. Dzisiaj zajmiemy się dwoma najbardziej popularnymi paliwami, czyli benzyną, w tym wypadku ekstrakcyjną, czyli czystą, oraz jagodziankę na kościach, dyktę. Znacie jeszcze jakieś nazwy?
Wino na kościach.
Wino na kościach to nie znałem, a ty?
Nie, u mnie tylko jagodzianka się to mówi.
Jagodzianka, czyli generalnie, jak to się mówi, denatura.
Albo Dinks.
O. Uczcie się, ale zostawcie też, może macie jakieś własne nazwy tego napoju rozkoszy yy, gdzieś tam u was yy, funkcjonujące. Będziemy bardzo wdzięczni, a w każdym razie na pewno ja. Dlatego osobiście ja w tej chwili witam was bardzo serdecznie i mam nadzieję, że wy również powiecie chociaż jakieś tam ahoj.
Ahoj.
Cześć.
O, ten się wyłamał. I wobec tego bierzemy się za testowanie kucheneczki. Dlatego czołóweczka, a potem jedziemy z testami.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa nocka akcji łaskawa.
Chciałbym najpierw zacząć od krótkiego odpisu, jak ta kuchenka, znaczy z czego się składa i co ona tutaj posiada. Rzeczą, która jest mi do tej pory nieznana, jest butla ciśnieniowa, która zawiera, czy też służy do dwóch rzeczy. Przede wszystkim do przechowywania paliwa i do transportowania, ano dlatego, że w komplecie producent dostarcza nam korek z uszczelką. Ten korek możemy sobie spokojnie założyć do butelki. Jak z szczelnością nie wiem, no to jeszcze za wcześnie. Ale tą butelkę, tą butelkę możemy sobie potem przyczepić gdzieś na zewnątrz do plecaka. Niech sobie ładnie dynda, niech sobie wisi i w momencie, kiedy kończymy przygodę z transportem, a chcemy sobie odpalić tą kuchenkę, otwieramy, korek odkładamy ad acta i zakładamy pompkę ciśnieniową. Pompka, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia jak działa. To będzie <laughs> pierwsze nasze odpalenie tej kuchenki. Zobaczymy dzisiaj i mam nadzieję, że ofiar nie będzie. Drugim elementem jest sama kuchenka plus wężyk. Kuchenka jest uniwersalna, dlatego że teoretycznie potrafi współpracować z butlą gazową. A schowałem, więc nie będę pokazywał, ale kojarzycie, jest to gwint do nakręcenia na butlę taką typową, ewentualnie z przejściówką na te wysokie kartusze gazowe.
Niestety w komplecie jest tylko jedna, znaczy jeden rozmiar dyszy. I tu jeszcze muszę z przykrością powiedzieć, że producent absolutnie się nie postarał. Nie wiem dlaczego, ale chciałem kupić inną kuchenkę, dostałem inną kuchenkę i w tej chwili jestem na Allegro ze sporem otwartym, bo Chińczyk nie chce mi oddać kasy za to, co kupiłem. Dlatego, że no, tak wygląda dysza, która została raz odkręcona z kuchenki, czyli generalnie rozpadła się przy pierwszej próbie rozkręcenia i nie jest to dobre świadectwo jakości, no chyba że uważacie, że jest ok.
<laughs>
Kropelka załatwi sprawę.
No, jak taki cieniutki materiał.
No ja nawet nie wiem, czy to jest mosiądz. To jest jakaś stal.
<laughs> Może to jest jakiś kamyk tylko malowany na złoto. I nie jest to nawet kamień z napisem Love. Do tego oczywiście dostajemy komplet zapasowych uszczelek. Tutaj jeden komplet, drugi, kolejny. Nie będę może pokazywał, bo to nie ma sensu. Oraz mamy coś takiego jak chyba czyściki do dysz. Zastanawiam się tylko nad jedną rzeczą, czy te czyściki są dedykowane do każdej dyszy osobno, czy są dwa w zapasie, gdyby się jeden zgubił.
O mój Boże.
Nie jest to też najlepsze rozwiązanie, bo trzeba rozebrać całą tą kuchenkę praktycznie, żeby dostać się do dyszy. W przypadku modelu, który bardziej mnie interesował, tam jest specjalne dedykowane narzędzie, taki klucz fajkowy, specjalny na specjalnym wysięgniku. O, jeszcze tu jedna uszczelka. I niestety tego tutaj nie ma. Nie ma i świadczy to niestety o gorszej jakości tej kuchenki, dlatego że dokładany jest taki klucz. Ten klucz nie dość, że zrobiony jest zupełnie nie pod wymiar elementów, które trzeba rozkręcać w tej kuchence. Po drugie, gdyby to był klucz fajkowy, można by było spokojnie tą kuchenkę rozebrać i wykręcić dyszę bez rozbierania jej całej. Ale nie pasuje.
To jest taki klucz jak w, w składakach z P R L-u był.
Tylko że w składakach, tylko że w składakach z P R L-u pasował.
Wigry trzy, Wigry cztery.
Tam był, tam to narzędzie było uniwersalne i można było jednym kluczem zrobić wszystko.
Tak, do wszystkiego. Jednym kluczem mamy wszystko.
Tutaj ten klucz, od razu Wam mówię z własnego doświadczenia, że on praktycznie jest beznadziejny. Powinien być taki klucz, jaki jest w tych kuchenkach B B S osiem, jak dobrze pamiętam. Czyli specjalne narzędzie takie uniwersalne. Klucz fajkowy do odkręcania dyszy, wszystkie te, wiecie, klucze oraz na specjalnym wysięgniku coś do czyszczenia dyszy. Pokażę Wam to oczywiście na zdjęciu, jak to powinno wyglądać. Dodatkowo jeszcze na dyszach powinno być oznaczenie, jeżeli te dysze są różne, czyli do jakiej grubości, czy też do jakiego rodzaju paliwa one powinny być przystosowane. Większe średnice dysz do paliw gęstych, mniejsze do rzadszych. Niestety obszukałem wszystko z lupą, nie ma tutaj absolutnie żadnego oznaczenia, a więc w tej chwili prawdopodobnie ten test kuchenki będzie nieprawidłowy, bo została mi tylko jedna dysza i nie wiem, do czego ona służy. Podłączenie jest teoretycznie banalne, należy butlę wraz z pompką skręcić tutaj I powinno to zadziałać, ale oczywiście jak to moje zgrabne rączki na zimnie trochę grabieją. Poza tym możesz, oczywiście.
Mogę coś doradzić? Odkręć cały ten zawór bez...
Myślisz, że tak będzie wygodniej, bez butli?
Myślę, że tak. Tym bardziej, że potem i tak musisz do tej butli nalecieć yy, benzynę.
Benzynkę, czy też inne paliwo. Dobra, będzie łatwiej, Rafał ma absolutnie rację, bo mądrego to i dobrze posłuchać, a z głupim to nawet wódki nie ma co pić. Tak wygląda w środku ta cała pompka wraz z systemem bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że jest system bezpieczeństwa i że w razie wzrostu ciśnienia nie eksploduje ta butla, tylko że będziemy mogli spokojnie zejść, <laughs> znaczy nie zejść z tego świata w wyniku eksplozji. Skoro Kobra powiedział, że, znaczy i Rafał, że będziemy napełniali za chwileczkę, więc będziemy napełniali za chwileczkę. I teraz mam do Was pytanie. Życzycie sobie najpierw, chłopaki, testy na alkoholu czy na benzynie?
Może alkohol najpierw.
A ty, Kobra?
Może być.
To jedziemy na alkoholu. I teraz spełni się moje marzenie, bo nigdy, ale to nigdy nie wierzyłem w mit, że jeżeli przecedzimy denaturat przez chlebek, że on straci swój kolor. Dlatego proszę bardzo, <laughs> dziękuję Ci, Rafał. Dzisiaj, sponsorem dzisiejszego denaturatu jest Rafał, także muszę powiedzieć, że bardzo Ci dziękuję.
Do niedawna bym powiedział, że Obajtek, ale...
<laughs> Obajtek już nie jest prezesem.
<laughs> Właśnie.
Uwaga, chłopaki, jeżeli wyjdzie
No.
No tak nie bardzo.
No. Chyba przy cały bochenek musiałbyś <laughs> przejść. Przelać. No.
szczerze, <laughs>
<laughs> Kiepski filtr. <laughs>
odnoszę wrażenie, że przez kropeczkę to chyba raczej nie pójdzie. No to próbujemy złożyć na dwójkę.
Nie, chyba pół bochenka musiałoby być.
Na dwójkę.
Za chwilę ci to się rozleci, do środka wpadnie wszystko.
Nie, no dokładnie.
No dobra.
Myślę, że nie ma co. To zróbmy osobny film na temat <laughs> eksperymentowania, przefiltrowania.
<laughs> Dobra, ale uwierzcie mi, w tej chwili mit o tym, żeby przecedzić denaturat przez chlebek, moim zdaniem upadł niestety i jestem zrozpaczony. Dlatego chlebek trafi, no, pamiętajcie, że do ogniska <laughs> będzie służył jako rozpałka. Pierwszy raz w życiu będzie to chlebek rozpałkowy.
Nie wierzcie, poza kamerą to zeźrę.
<laughs> No co zrobić? No głodnemu, głodnemu zawsze chleb na myśl.
Jesteśmy w końcu w końcu w lesie zjadła to.
Ale nie wierzcie we wszystkie mity, które wam pokazuję. Dobra, wytrzemy rączkę. Mam nadzieję, że nie dojdzie za chwileczkę do zapłonu. Sama butla w porównaniu z poprzednią wersją, która w B B S osiem mieściła chyba trzysta trzydzieści mililitrów, czy do, do pół litra, tu chyba powinno być około dziewięćset pięćdziesiąt
Piszę liter, tysiąc.
No.
literek, ale nie napełniamy, nie napełniamy nigdy do końca.
Właśnie do końca nie.
Tak samo pokazywał Kobra w swojej benzynówce i tak samo pewnie będzie robił Rafał w swojej benzynówce. Linia napełnienia jest tutaj. Zastanawiam się tylko, jaki jest sens <laughs> posiadania znaku tutaj, skoro nie widzimy, ile lejemy do środka, więc trzeba będzie niestety, no dziurkę, prawda?
Jak ją wycyklować? Dziurkę zrobimy i będzie, jak będzie przelewało, to będzie już pewne.
Tak, dokładnie. To trzeba będzie wyciąć otwór, wiecie, kątówką i zobaczyć, ile ten.
W magazynku Kałasznikowa też jest dziurka, nie?
Hmm. Dziękuję Ci, że byłeś uprzejmy pożyczyć urządzenie. Lejemy i myślę, że nie będziemy lali y, litra, mamy tylko pół.
Czujecie, chłopaki, ten zapaszek?
O! <clears throat>
Dobra, styknie. Następną wadą tej kuchenki jest to, że instrukcja, którą dostajemy, jest w języku zdecydowanie tylko i wyłącznie chińskim. Gdyby jeszcze była instrukcja obrazkowa, czyli wiecie, jak na przykład napompować, ile razy i tak dalej, byłoby super.
Jak większość.
Ale nie. Tutaj mamy tylko kilka podstawowych informacji i nie wiem nawet tak dokładnie, ile razy należy ją napompować przy pełnym napełnieniu butli, znaczy przy pełnej butli, ile na przykład przy jednej trzeciej, przy dwóch trzecich. Udało mi się tylko gdzieś tam translatorem doczytać, że powinno tu być około dwadzieścia do dwudziestu pięciu ruchów pompką, żeby zwiększyć ciśnienie przy pełnym, około czterdziestu do czterdziestu pięciu, kiedy tam jest mniej chyba niż połowa. No zobaczymy, będziemy to robili na oko. Mam nadzieję, <laughs> że zgodnie z zasadą, że na oko to chłop umarł, że, do tej, że nie będziemy mieli tutaj żadnego wypadku. To wobec tego na razie odkładam. To wobec tego.
Ale to jest dziwne, muszę przyznać.
A co jest takiego dziwnego?
<coughs> Bo patrząc, ta pompka jest o wiele większa niż w tej radzieckiej, co żeśmy testowali.
Tłoczek, no.
Ten, chodzi mi o ten tłoczek. I mówisz ile? Przy pełnej dwadzieścia pięć, tak?
dwadzieścia do dwudziestu pięciu pompnięć.
Przy szmelu jest pojemność też y, około litra, bo tam jest dziewięćset pięćdziesiąt mililitrów i według instrukcji od dwunastu do piętnastu pompnięć, gdzie jest połowę mniejsza.
Mililitrów.
To jest ciekawe.
No zobaczymy, czy coś z tego będzie. Mam też nadzieję, nadzieję, Kobra, że będziesz widziany na kamerze, bo jesteś za daleko chyba. <laughs>
To jest jako sufle. <laughs> W teatrze też jest ten, co podpowiada, jest niewidoczny.
Zobaczymy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jedna kamera chociaż cię złapie. Dobra. To co, jedziemy. czterdzieści, czterdzieści pięć pompnięć. To zrobimy na razie czterdzieści.
Wypoziomi to.
To na razie też możemy... Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, mianowicie co mi się podoba, to to, że producent jednak poszedł po rozum do głowy i oprócz tego, że sama kuchenka ma taki jak gdyby przeciwwietrzny filtr, to dodał jeszcze ekran. No ale ekran, wiadomo, jakości nie najlepszej. Nie będę ukrywał, <laughs> że ja dla mnie to on się w tej chwili rozpada.
A to nie jest ten mój ekran?
<laughs> Nie, to nie jest twój.
A ile razy tyś go używał?
Ani razu. On jest funkelnówka nieśmigany.
Poważnie?
No jasne.
Ale nie właśnie.
On, wy, on wygląda, choćby miał rok i przeszedł.
Nie, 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 to jest chyba ten mój ekran.
Twój?
To chyba tak.
Aha, no to w tym wypadku niechcący skłamałem.
Ten twój chyba leży tam obok.
<laughs> To znaczy, że mój leży obok, ale
Ale w podobnym futerale, także no.
można powiedzieć, że tak.
No bo wygląda mi na używany i to mocno.
Dokładnie w tej samej jakości.
Mój miał na...
Intensywnie.
No, bo to jest mój z tym napisem dziwnym.
Aha, no tak, no to dobra, <laughs> zwracamy honor Chińczykowi.
Także mój już przeszedł trochę i dalej działa.
Wobec tego oddaję co twoje, cesarzowi co cesarskie. No dobra, wobec tego jedziemy z tym koksem. Aha, i jeszcze bardzo ważna rzecz, pamiętajcie o tym, że tutaj też należy nalać alkoholu do specjalnego talerzyka, który znajduje się tutaj w środku, żeby najpierw podgrzać gazy czy też opary i dopiero wtedy zapalać. Talerzyk ma dość niską pojemność, także jest szansa, że nie będziemy musieli długo rozpalać czy też podgrzewać tego, tych oparów. No zobaczymy. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy czterdzieści pięć pompnięć. Izopropanol. Ręce się trzęsą. Zalane jest wszystko, co mogło być zalane. Łącznie z dyszą kuchenki.
Ten zawór masz odkręcony, czy jeszcze nie?
Ten.
Nie.
No.
Yy.
Nie, jego się odkręca później.
Aha.
Aha, czyli najpierw rurkę trzeba podgrzać. No to cyk. Izopropanol się ładnie grzeje i czekamy teraz cierpliwie, aż się wypali. Będziemy mogli odpalić kucheneczkę.
No i teraz jest podgrzewana tutaj ta rureczka, co widać na górze, w której jest paliwo i będą się wytwarzały opary, które mają iść do dyszy na dole.
Oczywiście jak otworzymy tutaj zawór, nie?
Tak.
Czyli teraz tam paliwa jeszcze nie ma.
Nie, teoretycznie nie, a praktycznie to nie mam po... I co, już po wszystkim?
Już po wszystkim.
Chyba tak.
No bo to jest malcińka rurka, nie?
No dobra, i teraz zobaczymy. Odnoszę wrażenie, że ani się nie odpaliło, ani nie słyszę też ciśnienia, żeby, żeby coś schodziło.
Coś...
Dobra, podpnijmy jeszcze trochę.
No ale to wtedy trzeba będzie na nowo odpalić.
Oczywiście. Ja też szczerze mówiąc nie czuję, żeby mi wzrastał opór przy pompowaniu. Czy tutaj nie ma jakiegoś specjalnego, nie wiem, zaworu? Hm. Żeby się nie okazało, że całe to odpalenie będzie psu na budę. Dobra, pompujmy. Obawiam się, że paliwo typu alkohol nie będzie zbyt... No nie, tu jest zakręcone.
A popuść troszeczkę tam, żeby coś tam poleciało.
Tu?
Znaczy ten zawór mi się wydaje, że chyba powinien być. No, a podpal... Aha, bo tam nie mam...
O,
Nic, ja nie słyszę.
O, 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 dobra.
o, o, leci, jest ciśnienie. Dobra, dobra.
Dobra, dobra. Czyli z tego wynika, że jednak mamy napompowane.
No.
To teraz zapalimy. No, w tym wypadku to już benzynę.
Dobra, ma fajny ten. O. Dobra, pali się. No i teraz...
Yy, powtarzam raz jeszcze, to wszystko robię na pałę, bez instrukcji, z tego prostego powodu, że nie mam, ale naprawdę nie mam zielonego pojęcia, yy, czy robimy dobrze, czy robimy źle.
Odkręć.
Odkręcić?
Mhm.
Teraz już przy płonącym?
Mhm.
No to proszę bardzo. Łoma.
No.
Czyli yy, faktycznie może ten izopropanol by wystarczył na rozpalenie. Ciśnienie też nie jest specjalnie wysokie w tej chwili puszczone na kuchenkę. Powtarzam raz jeszcze, nie wiem co z dyszami. Czy ta dysza, która w tej chwili jest, jest przeznaczona do tego właśnie alkoholu. Znaczy do tego właśnie paliwa. Ładnie syczy.
To cały czas będzie? Czy to takie coś?
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Bo powtarzam, ja nie mam naprawdę <laughs> żadnego wglądu na to, czy dysza, która tam jest, jest odpowiednia. I czy ona przystosowana jest do alkoholu. Nie, na pewno już alkohol, czyli denaturat, wypalił się z talerzyka.
No i nagrzewa się do czerwoności.
No to próbujemy. To co? Kolejny test z kubkiem wody. O, robi się czerwono i muszę też powiedzieć, że znika już ten cały wysoki płomień. O, przepraszam, może bym najpierw nalał wodę. Mamy pół literka. A powtarzam, w Polsce co to jest pół litra na trzech? I bierzemy się za gotowanie. Czas start. Jest godzina czternasta dwadzieścia. Zobaczymy, jak długo trzeba będzie, jak dużo czasu pójdzie na zagotowanie pół litra wody. Widzimy się za chwilę. Godzina czternasta trzydzieści cztery trzydzieści pięć, czyli piętnaście minut gotowania. I jak widzicie, w tej chwili wesoło aż buzuje nam pokrywka.
No tak.
Czas, yy, myślę, że podobnie jak z gazem. Zamknijmy w tej chwili dopływ paliwa. Czas taki podobny jak z gazem, czyli około piętnastu minut. Muszę powiedzieć, że ta kuchenka działa bardzo niestabilnie. Powtarzam raz jeszcze, obawiam się, że jej jakość nie jest najwyższa. Nie wiem, elementy użyte do produkcji, wykonanie, ciężko mi naprawdę powiedzieć. Ale czy czas piętnastu minut w przypadku pół litra wody, biorąc pod uwagę, że twoją ile gotowaliśmy przed pół litra?
No znowu znów wrócimy do, do produkcji radzieckiej. Litr wody piętnaście minut.
A tutaj macie litr wody, piętnaście, pół litra wody w piętnaście minut. Pamiętajmy tylko o jednej rzeczy, że w tej chwili mamy tutaj paliwem denaturat. Spróbujemy na benzynie ekstrakcyjnej, teraz zobaczymy, jak to wypadnie w teście. Wobec tego bierzemy się za zmianę paliwa. La benzine de extraction wlewam i, sp i sprawdzam.
Dociśnij, bo to jest zabezpieczenie.
Ja wiem, to jest specjalne takie, takie, żeby nie ten, żeby benzynki nie wypić przypadkiem, żeby dzieci nie piły.
Z francuskiego.
Muszę Ci powiedzieć, Kobra, że bardzo Ci dziękuję za ten lejek. To, co on dzisiaj przeżywa,
Degustacja każdych paliw.
Dokładnie, ale powiem wam, jak to nie zostać ćpunem w takich warunkach, nie? Dobra, tyle zostawię na później. <laughs> Nie wiem, ile wlałem, dwieście mililitrów, ciężko powiedzieć.
No nie, nie ma wskaźnika.
Ale zobaczymy, jak będzie się to zachowywać. Mam też nadzieję, że fioletowy kolorek, który tutaj osiadł na pompce, puści i nie będzie trzeba się bawić.
Rozkładać.
Kobra już przygotuje kolejne pół litra wody. Kubek na szczęście już ostygł, więc nie ma problemu z temperaturą. Wydaje mi się też, że zobaczymy te czterdzieści pompnięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, trzynaście, czternaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć. Myślę, że nie będziemy w tej chwili alkoholem tutaj podgrzewali, bo kuchenka jeszcze jest ciepła. Spróbujemy ją odpalić tak, czyli też, żeby się za chwilę zachlapała. O, dobra, już leci. Dobra, odpalamy na benzynie. Łomatko.
Efekt jak w ruskiej.
<laughs> Ciekawe, czy to jest wada całości. Powiem Ci, czy to nie wybuchnie. Nie, niech się to wypali trochę. To jest za dużo. Dopiero jak... Yy... Jo!
Bo ten stół tam mamy zachlapany czymś, tylko nie wiem, czy wodą.
Ło! Wodą.
O.
No wiecie co? Najprawdopodobniej to jest przerażające.
I czekaj, czekaj, bo się, bo już, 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 już.
Musi się wypalić. To, co do tego naczynka się wleje, to się musi wypalić.
Powolutku, tak.
No i to taki później jest efekt.
No i przy okazji co się rozleje, nie?
No.
No.
Także myślę, że napełnienie tego talerzyka to raczej nie jest jakiś butelek z dużym tym.
Masz to odkręcone?
Nie, teraz odkręcam, uwaga. O, słychać. No, minusem i plusem jest to, że ona syczy. Minusem dlatego, że na przykład jeżeli lubicie ciszę, to będzie was denerwować. Plusem jest to, że słyszycie, czy ona działa, czy nie, więc jesteście w stanie zareagować na jej działanie. Dobra, w tej chwili już zmniejszył się nieco płomień. Odpalamy kucheneczkę. Mamy w tej chwili czternastą czterdzieści jeden. Zwiększę nieco ciśnienie. Ale wydaje mi się, że temperatura płomienia jest znacznie wyższa niż w przypadku yy, alkoholu, bo zobaczcie, że bardziej robi się chyba niebieski niż żółty, tak jak w przypadku denaturatu.
Mm.
Ale dobra, poczekamy, zobaczymy. Powtarzam, czternasta trzydzieści jeden. Zobaczymy, ile czasu zużyjemy na podgrzanie litra, e, przepraszam, pół litra wody. Nie wiem, dlaczego ciągle mi się kojarzy, że te pół litra na trzech to za mało, <laughs> więc ciągle marzy mi się liter. Ale poczekajmy, zobaczymy.
Moi drodzy, muszę powiedzieć z zaskoczeniem, że odpalane było czterdzieści jeden, czterdzieści siedem, czyli sześć minut trwało na benzynie ekstrakcyjnej zagotowanie pół litra wody. Czyli dokładnie połowa tego, co u Ciebie na tym szmielu, nie?
Mhm.
Yy, oznacza to, że paliwo ma naprawdę bardzo duże znaczenie w tym wypadku.
Czyli paliwo ma znaczenie jednak.
Yy, może ja na końcu się wypowiem, jeżeli chodzi o tą kuchenkę, a spróbuję najpierw zapytać Was o opinię. To tym razem zacznę od Kobry.
No co ja zauważyłem, że tak jakśmy już wspomnieli, paliwo ma znaczenie na denaturacie dłużej, poza tym na denaturacie mniej stabilnie. No może to być wada tej dyszy, tak? Ona dziwnie, dziwnie pracowała. Na benzynie ekstrakcyjnej, jak było widać, połowę krótszy czas. Było widać, cały ta dół był aż czerwony i bardziej stabilnie pracowała ta, ta kuchenka, ale mm, strasznie głośna. W porównaniu z, z tą radziecką, to to jak odrzutowiec odpalający. No może jest wada to, że nie dostarczyli tych dysz odpowiednich, wtedy by to było cichsze. Nie wiem, nie, nie mam pojęcia, ale strasznie, strasznie była głośna. No plusem jest to, że można ją poskładać, mniej zajmuje miejsca, lżejsza jest, bo ta ruska to stalowa butla, tu jest alumka i tyle no.
No i też jak ją rozłożysz, możesz ją wygodnie transportować, osobno kuchenkę, osobno ten, nie?
No i podpięciem butli z gazem też daje dodatkowy yy, aspekt, że uniwersalności, że nie musisz mieć tylko jednego paliwa, tak?
Uniwersalność. Mhm. Dobra, Rafał, to teraz co ty?
Znaczy ja, biorąc pod uwagę, że doświadczenia mam <laughs> bardzo niemiłe z tego typu kuchenkami, wizualne, bo ja nigdy nie używałem, ale widziałem, jak, jak ludzie używali, to powiem szczerze, że dalej nie jestem przekonany co do tego rodzaju kuchenek. Natomiast obserwując to, co tutaj dzisiaj było, to faktycznie rodzaj paliwa, czyli ilość zawartego procentu alkoholów pewnie w tych, tych ma duże znaczenie.
Kaloryczność, nie?
Tak, kaloryczność.
To, co się nazywa chyba kalorycznością.
I nie przemawia do mnie jeszcze jedna rzecz. Jeżeli byłyby tutaj nawet te dysze do wymiany, to sama procedura wymiany tej dyszy, no jakoś sobie nie wyobrazić tego w terenie, bo nie wiemy, co dzisiaj na przykład będziemy mieli. Dzisiaj mamy benzynę, skończy nam się benzyna, kolega będzie miał denaturat i co, albo gaz i jak w tym momencie bym miał to wymienić. To jeżeli to jest faktycznie uniwersalność tej, tej kuchenki, no to powinna być trochę inaczej rozwiązana procedura wymiany samej tej dyszy. Powinno być jakiś łatwiejszy dostęp do niej. Wydaje mi się tak.
No dokładnie.
Ja mogę tylko tyle powiedzieć, bo tu właściwie już wyczerpaliście <laughs> temat za mnie. Mogę tylko tyle powiedzieć, że nie polecam tej konkretnie kuchenki. Jeżeli ktoś ma może egzemplarz, który wykonany jest lepiej, lub też producent daje elementy bardziej nadające się do obsługi tej kuchenki, czyli do jej eksploatacji, czyli powtarzam raz jeszcze, prawidłowe dysze, prawidłowe klucze, nie klucze, to ta kuchenka ma sens. Ale biorąc pod uwagę to, co słyszałem przed chwilą od Was, czyli wyobraźcie sobie sytuację, jest minus piętnaście stopni, kończy Wam się jeden rodzaj paliwa, musicie wymienić dyszę na drugi rodzaj paliwa. Jeżeli macie drobne elementy, które tam pokazywałem w komplecie i będą też na zdjęciu, czy też były na zdjęciu, uszczeleczki, ringi, te wszystkie duperelki, te wszystkie czyści-, czyściki do dysz, to w terenie obsługa tej kuchenki skazana jest na niepowodzenie. Z tego prostego powodu, że nie jesteście w stanie zgrabiałymi rękami zabawić się w jej reanimację, naprawę, czyszczenie.
Nie ma szans. Nie ma szans. Ile dzisiaj jest? siedem stopni, sześć?
dziesięć było nawet jak wyjeżdżałem.
No, ja mam zgrabiałe, zmarznięte palce.
Ja też generalnie nawet w nosie nie jestem w stanie podłubać. Jedynie Rafał trzyma na psie, więc jemu jest trochę cieplej, nie?
Pies mi grzeje. <laughs>
Więc ta uniwersalność w tym wypadku niestety skazuje nas na to, że w domu już musimy przygotować sobie tą kuchenkę do odpowiedniego rodzaju paliwa. Jeżeli jedziemy na dwa, trzy, cztery dni i zajdzie konieczność zmiany dyszy, wyczyszczenia i tak dalej, to istnieje duże ryzyko, że pogubimy te elementy, jeżeli nie będziemy mieli dokładnie przygotowanych, rozłożonych. Czyli musielibyśmy mieć taki przenośny warsztat. Druga sprawa, ta kuchenka, mnie tam specjalnie głośność nie przeszkadza. Ja przynajmniej dzięki temu wiem, że ona działa i że paliwo się jeszcze nie skończyło. Chociaż no to syczenie troszeczkę <laughs> może przeszkadzać niektórym, szczególnie jeżeli macie namiot obok niego, kuchenkę i chcecie spać, a ktoś tam się bawi w małego jeta, nie? Odpala sobie jakiegoś miga piętnaście. Następna sprawa jest taka, że jednak duża jest ta kuchenka i pozwala, myślę, na tej benzynie spokojnie zagotować nawet większy garnek z wodą. Do tego bez problemu działa podgrzewacz, także nawet gaz powinien nam się przy niższych temperaturach szybciej odpalić, jeżeli wlejemy tutaj właśnie jakąś benzynkę ekstrakcyjną czy coś. Niestety samo wlewanie jest dość kłopotliwe, bo ten talerzyk jest mały, płytki i rozlać i wylać wszystko na samą kuchenkę jest bardzo prosto. Wobec tego mam nadzieję, że to, co tutaj powiedzieliśmy po naszych pierwszych doświadczeniach z tą kuchenką, pomoże Wam w wyborze własnego sprzętu do gotowania w terenie, czyli do picia, <laughs> do grzania się i tak dalej. I że nie będziecie musieli popełniać, czy też cierpieć na te same błędy, które my popełniamy. Ja wobec tego dzisiaj będę ostatni się z Wami żegnam. Zaczynajcie wy.
No, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jak macie jakieś uwagi, jak zwykle, w komentarzach piszcie.
Pamiętajcie tylko, żeby nie używać dużo wyrazów na K, na H, na G, z tego prostego powodu, że te komentarze YouTube odrzuca i wolelibyśmy komentarze tradycyjnie merytoryczne. Jeżeli oczywiście macie jakieś doświadczenia z używaniem tej kuchenki, pamiętajcie, że to jest nasze pierwsze odpalenie, nie mamy instrukcji, nie, praktycznie jesteśmy jak dziecko we mgle. Jeżeli macie jakieś dobre rady, wiecie, tego typu rzeczy, to czekamy, bo jesteśmy otwarci na wszelkie informacje takie i sugestie pozytywne.
Sugestie.
No negatywne też, ale już sami wiemy o naszych słabościach, <laughs> więc tu myślę nie trzeba nam ich specjalnie przypominać. Ahoj!
Na razie, cześć.
Na razie.